I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku szybka metoda dla was, jak zarobić jeszcze przed Paryżem. Wieczorem wlatuje mocarny film, także proszę was, żebyście go obejrzeli. Wydaje mi się, że będzie mocny. No i co? E, przechodzimy sobie do odcineczka, zapraszam was oczywiście na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny pyk, pyk, pyk wymienicie. E, kod Kebus oczywiście, Kebus odbierasz, oj, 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 odbierasz sobie bonus i cyk, masz pięć dolarków za darmo przy tradzie powyżej stu dolarów e, oraz bonus do depozytu trzydzieści pięć procent, także polecam korzystać i serio wbijajcie na stronkę, link macie oczywiście w opisie. My dzisiaj przechodzimy sobie do sposobu i generalnie kiedyś już o nim wspominałem, no ale jako że jest dużo nowych widzów, e, postanowię go przedstawić jeszcze raz i trochę dokładniej opisać. E, przede wszystkim będziemy bazować tutaj na stronach zewnętrznych i Steamie, czyli sobie weźmiemy przykładowo SkinsMonkey, e, no i wpiszmy sobie jakiegoś skina do powiedzmy dziesięciu dolarów. E, no i generalnie musimy szukać jakiegoś ciekawego crafta. E, jest to sposób związany z craftami. E, jeżeli jednak, no nie wiem, mm, nie znajdziecie nic ciekawego na SkinsMonkey, wiadomo, są inne strony, e, także no generalnie szukać jakiegoś crafta. Powiem szczerze, najlepiej jest szukać naklejek starych. E, mało osób kupuje jakieś naklejki dwa tysiące siedemnaście czy dwa tysiące osiemnaście. E, już po prostu to wiem z autopsji, e, i z tego, jak z tego sposobu korzystam. E, więc zalogujemy się szybko na Bitskinsa, e, i zaraz wam wyjaśnię, o co chodzi. E, znajdziemy sobie przykładowego skina, no i wszystko wam pokażę. Dobra, jesteśmy zalogowani, więc wchodzimy sobie w Advanced Options, e, korzystamy z mojego sposobu, czyli wpisujemy po prostu field, e, sticker name, e, klikamy dwa tysiące czternaście, price oczywiście od low to high. E, wiem, że zrobiłem to dosyć szybko, ale jeżeli ktoś mnie nie ogarnia, to sobie po prostu cofnijcie filmik. E, no i szukamy sobie jakiegoś skina i mamy przykładowo no jakiegoś skaucika, nie? Field tested, e, więc nawet cena jest zbliżona, tak bardzo nie dopłacamy od samej wartości skina. E, pozycja szczerze nas troszeczkę gówno obchodzi. E, kopiujemy sobie takiego skina na rynek Steam. E, to był chyba po testach bojowych, z tego co tam widziałem. No tak jest, jest to field tested. E, no i sprawdzamy. cztery osiemdziesiąt trzy najtańsza oferta, wpisujemy dwa tysiące czternaście i widzimy zadyszkę najtańszą ofertę. Więc wystawiając takiego skina za dziewiątkę, najprawdopodobniej bardzo szybko nam się on sprzeda. Kupujemy go za dolarka piętnaście. E, więc generalnie to jest też dobry sposób, żeby transferować środki ze stron zewnętrznych na Steama, bo po prostu najbardziej opłaca się to procentowo. E, I teraz pokażę w ogóle wam to na mm, przykładzie moim, e, bo ostatnio się zacząłem w to bawić. E, znowu zresztą. I tutaj na przykład na przykładzie Scouta, e, z Katowice dwa tysiące piętnaście Virtus Pro, jakimś tam M L G, e, sprzedany za trzynaście złotych. trzynaście złotych trafiło do mojego jakby portfela Steam, e, gdzie sam skin kosztuje na rynku około siódemki. E, także wystawiony był za jakieś piętnaście szesnaście, no więc przebitka jest prawie dwa razy, więc naprawdę spoko. Kolejny skin, A W P Pit Viper.
Field Tested, który jest no mega tani, A W P Pit Viper. E, to jest po testach trzy ziko. E, również się sprzedał za około sześć, za sześć chyba był wystawiony, bo oczywiście prowizja. E, no i co, lecimy sobie dalej. E, i tutaj Safari Mesze. Safari Mesze to jest generalnie mm, mega spoko opcja, bo bardzo dużo na nich idzie zarobić. Tylko e, jest jeden haczyk, no trzeba ich raczej dużo wystawiać, e, no bo tak jak widzicie, na przykład jeden za jeden siedemdziesiąt pięć się sprzedał nawet, e, gdzieś tam, mm, czekajcie, nie trzecia, tylko, o, jeszcze na trzeciej było, e, bo tu są powystawiane, no na przykład jeszcze tego skauta mam, on musi mi zejść, e, ale niedługo zejdzie. I tu jeszcze chyba coś było, a nie, to było wystawione. Dobra, no także generalnie widzicie mniej więcej, o co mi chodzi e, i sposób jest naprawdę fajny, wydaje mi się, że można sobie zarobić e, lub po prostu przygotować budżet na sam Paryż. E, także tak, takie info na dzisiaj, trzymajcie się i yo!